Instagramerki, czyli jak żebrać w XXI wieku. Zapraszam. Dwa złote ci mogę dać. 5! Ale chciałeś dwójkę. Ale daj trzy. Cześć, tu Emil Lipski, a to jest kanał o studiach, pracy i rozwoju w młodym wieku. Dlaczego poniżej czerwonym przyciskiem miałbyś subskrybować kanał? Dlatego, że odpowiadam widzom na Instagramie, na YouTubie, chcę mieć najlepszy kontakt z widownią, wszystko to jest szczere, no i te filmy według mnie są wartościowe, więc... Subskrybuj poniżej z dzwoneczkiem, bo bez tego subskrypcja no, prawie że nie działa. A dziś temat, od którego huczy w sieci od ostatnich kilku dni, czyli temat Instagramerek. Ja pomyślałem sobie, że w nocy, jeżeli tylko jeszcze będę w stanie i na siłach, będę sobie takie vlogi nagrywał, żeby mieć tą przestrzeń do porozmawiania z wami, bo was gorąco zapraszam naprawdę do dyskusji w komentarzach. Jestem mega ciekawy, co na ten temat sądzicie. No i naprawdę porozmawiajmy w tych komentarzach. No i sobie będę je wrzucał może tak rano. Eee, jeszcze jak wszyscy śpią, to ja będę o 6 siedział, o 5 i montował te filmy. Myślę, że dzięki temu będziemy mogli się lepiej wspólnie poznać. No i jeżeli będziemy poruszać ciekawe, aktualne tematy, no to będzie to po prostu interesujące. Żeby odcinek był szybki i dynamiczny, no to wprowadzamy tych, którzy nie wiedzą o co chodzi. Mamy festiwal Opener, mamy również influencerów, czyli osoby, które udają się tam i mają spore zasięgi w sieci, no treść jednej z nich. Hej, jestem influencerką z liczbą 340 tysięcy wiernych obserwatorów. Chciałabym pomóc w promocji restauracji podczas mojej wizyty w Trójmieście na Openerze. Proponuję pełen obiad dla mnie i kilku znajomych, których poproszę o oznaczenie waszej restauracji. Albo kolejna, hej, mam sporą liczbę fanów na Instagramie. Wpadnam do Sopotu na openera z chłopakiem i chciałabym w waszym świetnym miejscu zjeść śniadanie i pić do woli, Aperol. Więcej już chyba nie trzeba przytaczać. Myślę, że to jest dobre już wprowadzenie, żebyście rozumieli, co w trawie piszczy. No i dyskusja w internecie zawrzało właśnie całym tym polskim internetem, jak to! Ludzie żebrzą, można to tak nazwać, że to jest żebranie o obiad. O co tu w ogóle chodzi? Mamy po jednej stronie barykady influencerów, a tak naprawdę instagramerki, czyli dziewczyny, które robią sobie zdjęcia i można powiedzieć, czy to będzie dobre określenie, wywierają wpływ na innych, dlatego są nazywane influencerami. No to jest chyba temat na oddzielny vlog i oddzielny film. Kim jest influencer i co przez to słowo można rozumieć? Nie wiem, jakie wy macie zdanie, ale według mnie internet cały oburzył się dlatego, że to są osoby, które poniekąd lansują się, które poniekąd pokazują, jak fajne jest życie. Nie mam nic do tego, no ale taki jest w głównej mierze Instagram. No a z drugiej strony te perfekcyjne osoby, często pokazujące bogactwo, stronę luksusu. Hmm, Piszą takie wiadomości o obiad, który sprawdziłem i kosztuje w granicach 28-30 około złotych. Czyli to nie jest jakieś luksusowe danie za 300 zł, to jest zwykły obiad za 30 złotych. No i chyba dlatego internet się oburzył, że te osoby są tak fałszywe do tego stopnia, że z jednej strony Instagram, perfekt, super życie, bogate, a z drugiej strony mają te osoby na tyle czelności, żeby napisać i ja próbować to nie będzie dobre słowo, wyłudzić, ale dobre słowo będzie hm Wymienić barterowo, o czym zaraz, swój zasięg na Instagramie za takie kwoty. No bo zobaczcie, ta osoba ma 340 tysięcy wiernych, powtarzam, wiernych obserwujących, jak sama podkreśliła, no a ona chce swój zasięg sprzedać. To nie będzie złe słowo to jest normalna rzecz sprzedawanie barterowo, czyli nie za pieniądze, a za produkt. Nazwijmy to danie obiadowe produktem bo to też w sumie jest produkt. No i, um, hmm. no i czy to nie jest za nisko wycenienie siebie samego? No, chyba tak. Powiem wam, że ja gdybym miał 340 tysięcy obserwujących na Instagramie, swoją drogą, Instagram Milipski, Lipski, jak wbijecie, to zobaczycie. No i oczywiście, jak będzie tyle followów wbijecie. No, ale tak już zupełnie poważnie, no to jak gdybym miał ponad 300 tysięcy followersów na Instagramie, to po pierwsze, głupio byłoby mi pisać do takiej knajpy, gdzie obiad to jest zwykła restauracja i obiad kosztuje 30 złotych. Po drugie, hmm. Myślę, że jest to trochę nie na miejscu sprzedawać się w takich cenach, o czym zaraz. No a po trzecie, czy to w ogóle jest w porządku? Pisanie takich treści, jeżeli chodzi o zwykłe jedzenie. I teraz przechodzimy do tego, czego ja chyba nie do końca rozumiem. Czy ludzi oburzyło to, właśnie, że to jest 30 zł, maksymalnie około pi razy drzwi? Czy to oburzyło ludzi, że te osoby z takimi zasięgami piszą same i chcą współpracować? No, bo według mnie w tych rozmowach nie ma nic jakiegoś chamskiego i złego. To są, to są zwykłe zapytanie barterowe, umiejętnie pisane bądź nie, no, ale jednak są, myślę, grzeczne i e, mają jasny komunikat. Hej. Dajcie mi obiad, ja wstawię zdjęcie i oznaczę waszą knajpę. Powiedzieliśmy, współpraca barterowa to jest wymiana swojego zasięgu za produkt. No ja rozumiem, ale czy wymieniać aż tak duży zasięg, no bo to jest naprawdę duży zasięg, za obiad, który kosztuje dla dwojga maksymalnie 100 czy kilkadziesiąt złotych? No chyba na tym Instagramie nie jest tak różowo, więc no ja zapraszam tych wszystkich Instagramerów na YouTube, może tutaj będzie im lepiej, no skoro tam e, trzeba hmm, barterowo działać. Mając 300 tysięcy osób obiad za kilkadziesiąt złotych, no to chyba coś jest nie tak. No więc dajcie znać koniecznie, czy Was na przykład oburza to, że te osoby w ogóle piszą z takimi zasięgami, czy Was oburza to, że mm, te kwoty obiadów są zupełnie normalne i w ogóle takie osoby, które się pozują na no, te Instagramowe, myślę, że to jest taki już przymiotnik w popkulturze, no czy, czy, czy to w ogóle jest w porządku. Druga strona medalu to jest publikacja takich treści, w social media przez no, restauratorów, przez właścicieli etc, etc. No czy to jest w porządku? Nie wiem. Gdybym był na miejscu tych dziewczyn no nie czułbym się z tym w porządku, że na przykład pisałem... O, głośnika nie wyłączyłem, to u mnie ta wiadomość. No więc nie byłbym z tym w... Okej, okay, nie byłbym był z tym w porządku, że taka wiadomość została publikowana. Ehm, no bo bądź co, bądź co to jakieś takie deale i, i trochę no biznes. Biznes jakkolwiek pojęty i nazwany. No ale no, jednak to są szczegóły, detale współpracy. Mam, że jeżeli ja organizowałem turnie w CSA, to również pisałem do sponsorów. No i te deale załatwialiśmy. Więc jest to całkowicie normalne i tak samo normalna jest współpraca barterowa. Żebyście teraz nie zrozumieli, że ja się śmieję z osób, które na przykład otrzymują ciuchy w ramion za promocję. Jest to dla mnie zupełnie normalne, no i, i tak, to, tak to teraz działa, więc taki jest teraz e, nowy marketing niektórych marek. No i spoko, to jest zupełnie normalne. Lecz to jest marketing, pisanie do restauracji, pewnie nie jednej, żeby najeść się za darmo, mając no, ten piękny i bogaty profil na Instagramie? No, to już decyzję zostawiam wam. A piszcie w komentarzach, czy wy na miejscu tych osób napisalibyście i próbowali skorzystać z darmowego obiadu, czy jednak pozostalibyście neutralni. Ja zapraszam do subskrypcji na dole, czerwony przycisk. Myślę, że naprawdę wartościowe są tutaj materiały na kanale. Ja jestem również osobą aktywną, która odpisuje na prywatne wiadomości. Nie mam zaraz tlenu i się skończy, więc no, dlatego warto subskrybować dzwonkiem. Dzięki i widzimy się w kolejnych filmach, które są również tutaj. Cześć!